Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Marka. Nadeszła matka Jezusa i bracia stojąc na dworze posłali po Niego, aby Go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół Niego, gdy Mu powiedzieli: Oto matka Twoja i bracia na dworze szukają Ciebie. Odpowiedział im: Któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dookoła Niego, rzekł: Oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką.
Rodzina Jezusa, patrząc na jego styl życia, sądziła, że odszedł od zmysłu. Uważali, że jego postępowanie może go narazić na wrogość ze strony środowiska kapłańskiego, saducejskiego, faryzejskiego, herodiańskiego. Wszyscy zatem mogą się zwrócić przeciw niemu. Wyszli zatem i w dobrej wierze chcieli go pochwycić. Chcieli zapewne przywieźć go z powrotem do domu i w ten sposób uchronić przed jakimś nieszczęściem, przeczekać wzburzenie środowisk trzymających władzę. Dlatego teraz stanęli na zewnątrz domu, w którym przebywał, pewnie nie tylko z tego powodu, że tłum był wokół Jezusa i nie mogli się do Niego dostać, i posłali po Niego, aby Go wezwać. Chcieli Go zatem wywołać na zewnątrz, porozmawiać z Nim na osobności i przekonać o konieczności powrotu do domu i zaprzestania tej niebezpiecznej działalności. Czynili to z dobrego serca, ze szczerego przekonania o słuszności swych decyzji, z czysto ludzkiej troski o Niego. Jaka była reakcja Jezusa?
Gdy mu doniesiono, iż jego matka i jego bracia stoją na dworze i pragną się z nim widzieć, zwrócił się do tłumu zgromadzonego wokół niego i spytał retorycznie, którzy są moją matką i moimi braćmi? I od razu odpowiedział, oto moja matka i oto moi bracia. Te słowa mogły być przykre dla uszu matki, a zwłaszcza rodziny, ale oni raczej ich nie słyszeli, byli przecież na zewnątrz, tak jak tego chcieli, także duchowo, na zewnątrz świata, w którym on żył. Te słowa usłyszeli wyłącznie ci, którzy go słuchali, którzy chcieli go słuchać, którzy byli wewnątrz, wewnątrz domu, ale i wewnątrz jego świata. Oni wszyscy byli dla niego jak matka i bracia. Dlaczego? Właśnie dlatego, że go słuchali, gdyż, jak to ujął, ktokolwiek spełnia wolę Boga, ten jest mi bratem i siostrą i matką. Naucz mnie, Panie, słuchać i spełniać wolę Boga i coraz bardziej stawać się Twoim bratem.
Dzień z Ewangelią.